No po tytule filmu raczej chyba wiecie, o co chodzi, dlaczego to nagrywamy. Tu nasz cień widać. Nadszedł czas, żeby pożegnać się z traktorem po trzech udanych sezonach pracy, bez żadnej w sumie awarii.
No praktycznie tak.
By tak trochę podsumować, jak się tym ciągnikiem pracowało. Bo pewnie dużo osób jest ciekawych, bo nie było żadnego filmu odnośnie recenzji renówki, jak się tym robi, o co chodzi, tylko tam bardziej w komentarzach. No, ciągnik ogólnie uznajemy za bardzo udany. Jeżeli chodzi o komfort na pewno pracy, naprawdę pomimo tego wieku, który ten ciągnik ma, bo to nie jest nowy traktor, tak jak wszyscy pisali na grupach, naprawdę kabina robi robotę, fotel, no to wiadomo, każdy wie, no gramer, no to to samo w każdym ciągniku praktycznie. Jeżeli chodzi o jednostkę napędową John Deere'a na tej starej pompie, naprawdę oszczędna, tu nie ma żadnych zastrzeżeń. Odnośnie dźwięku, no to za chwilę wam jeszcze <laughs> nagramy, bo teraz, jak wiecie dobrze, tu wydech jest troszkę inny niż był fabrycznie. Jest po prostu, jak się mówi, katanima samarura. On fajnie bardzo brzmi. I tak, gdzie idzie? Idzie do naszego widza Marka, którego serdecznie pozdrawiamy, na drugi w ogóle koniec Polski.
Tak, bo to już warmińsko-mazurskie.
Tak, Ełk, nie?
Mazury.
Koło Ełka.
Koło Ełka.
Więc no kawał drogi po prostu.
No przeszło 600 km w jedną, także kawał drogi.
Tak, no my nagramy ten film akurat dzień przed Sylwestrem. Po prostu pogoda nam na to pozwala, natomiast wy ten film zobaczycie najprawdopodobniej dnia, kiedy już renówka będzie u Marka, którego naprawdę serdecznie pozdrawiamy jeszcze raz. A pewnie tego samego dnia, może trochę nie, no kilka dni może różnicy, również u nas powinien pojawić się już nowy nabytek, o którym wam jeszcze nie mówimy, jaki on jest. Możecie co najwyżej pisać w komentarzach.
Ciekawe, zgadujcie dokładnie.
Zgadujcie. Tak, tylko bardzo bym prosił, Jarek, ty nie pisz, bo ty wiesz, jaki to jest traktor, <laughs> żeby nie zepsuć.
No właśnie, Jarek, ty się nie odzywaj i Marek, ty też coś wiesz, więc się nie odzywaj.
Więc nie piszcie, żeby po prostu nie psuć innym zabawy. Więc też na pewno pojawi się kilka, może kilkanaście dni po tym filmie, który teraz widzicie, film właśnie z nowym nabytkiem. Więc to na pewno. I co jeszcze?
Na co jedynie powiemy, to maszyna nowsza przede wszystkim.
No tak, na pewno troszkę nowsza od renówki, więc no to zobaczymy, czy oby nie był gorszy od niej. O, bo tutaj naprawdę ciągnik był dobry.
Tak, otóż to. Miejmy nadzieję, że nie będziemy żałować, że ta renówka od nas wyjeżdża.
Tak.
<laughs>
Znaczy wiadomo, że trochę przykro zawsze będzie, bo mówię, ciągnik był bardzo, bardzo, bardzo fajny i praca nim była serio przyjemna. Tutaj żadnych zastrzeżeń naprawdę nie ma. I na pewno dużo osób, które... Bo teraz taki w ogóle taka moda się zrobiła na renówki bardzo w ostatnim czasie, nawet na grupach, więc myślę, że ten film też pewnie trafi do jakiegoś większego grona.
Tak.
Więc dla osób, które potencjalnie zastanawiałyby się nad kupnem takiego Aresa, czy w ogóle warto, czy nie warto, to warto. Na pewno warto.
Tylko warto go dobrze sprawdzić i warto brać na rewersie mechanicznym, bo jest mniej awaryjny przede wszystkim.
Tak. Tak.
Może jest mniej wygodny, ale jest mniej awaryjny.
Tak, więc to na pewno na plus. Trochę mi się ręka trzęsie, sorry, bo no, zimno na polu jest, a bez rękawiczek.
Zimno.
Więc jakby ktoś serio chciał kupić taki ciągnik, Piszcie, pytajcie, trochę Kuba na ten temat wie, bo to on był użytkownikiem, ja tam tylko powiedzmy okazjonalnie jakoś się przejechałem. Więc, ale mówię, ale ogólnie polecamy ten traktor. No i mówię tak, mamy nadzieję, że ten nowy nabytek nie będzie gorszy od niej. A tobie, Marku, czego możemy życzyć? Niezawodności, aby ci paliwa w baku nigdy nie brakło.
I żebyś pracował nią i był zadowolony, tak jak myśmy byli zadowoleni.
Tak, na pewno. A taka jeszcze w sumie jedna rzecz do dołożenia, no to może kiedyś nagramy jeszcze jakiś film z tym traktorem, jeżeli wszystko pójdzie dobrze, to mamy zaproszenie do Marka, bo Marek w ogóle, bo Marek startuje z agroturystyką, więc jeżeli taka okazja tylko się nadarzy, to na pewno tam do niego zajedziemy.
Dokładnie. Na agroturystykę.
Jest, co prawda, drugi koniec Polski, ale Marek był u nas ostatnio, więc czemu my byśmy do niego nie przyjechać? Zapraszał nas. Więc jeżeli takie coś będzie miało miejsce, to na pewno nagramy jakiś filmik ze spotkania. To co, jeszcze na koniec może dźwięk silnika.
Jeszcze obejdźmy go dookoła.
Obejdziemy i dźwięk silnika na koniec. No, to takie trochę zmian w ciągniku żeśmy jako użytkownicy pozmieniali, natomiast ogólnie ciągnik, wiadomo, no remont silnika był robiony przez mechanika, bo no, kupiliśmy ten ciągnik, no wiadomo, z wiedzą, że będzie remont potrzebny, więc to na pewno się, to na plus, a to wiadomo, nie była awaria, która by wystąpiła u nas, tylko to po prostu oczywiste, że będzie po prostu do zrobienia.
Tak.
Natomiast, jak widzicie, ciągnik wygląda jak na 20, ile?
23 lata, 2000 rocznik.
Na 23 lata wygląda naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Lakier, tam wiadomo, lekkie ubytki gdzieś, ale ogólnie lakier jest w stanie naprawdę bardzo dobrym. No i dobrze wygląda. Jest jedna rzecz, która no fajnie w tym ciągniku chodzi, no to jest dźwięk silnika na tej rurze. Wiadomo, film tego niestety nie jest w stanie oddać, no bo to jest tylko nagranie, ale Marek sam wam potwierdził, bo sam się cieszył strasznie. <laughs> Był uśmiech na gębie, jak słyszał ten silnik, bo chodzi, no silnik John Deere'a zawsze, zawsze słynął z tego, że ładnie brzmi.
Tak. To co, pokazujemy?
Także odpal go i jest ciepły, więc można go nawet trochę przegazować więcej. Tu naklejka odklejona już, zostało samo GR. Dawaj, Kuba.
Erotyczne piwa, ona ma rajstopy. Przy rozporku spuchło mi, to znaczy kłopoty. Nic nie jest bardziej sexy niż ubrana dziewczyna. Jestem spocony jak świnia, Stefanie nie wytrzyma. Erotyczne piwa, ona ma rajstopy. Przy rozporku spuchło mi, to znaczy kłopoty. Nic nie jest bardziej sexy niż ubrana dziewczyna. Jestem spocony jak świnia, Stefanie nie wytrzyma. Erotyczne piwa, ona ma rajstopy. Przy rozporku spuchło mi, to znaczy kłopoty. Nic nie jest bardziej sexy niż ubrana dziewczyna. Jestem spocony jak świnia, Stefanie nie wytrzyma. Erotyczne piwa, Wódka z sokiem na raz, teraz barman, patrz, czystej szklanka i w gaz. Już czas, nim dziewczyny się rozgrzeją, muszę wziąć na luz. Więc chlust, cztery razy woda, cztery razy szluz. Nie pokazuj mi pierogu, to nie przejdzie, chcę cię widzieć w staniku oraz w swetrze bez padryla lub kozaka. To jest piękne, kiedy jesteś w grubych sztruksach. Erotyczna pipa, ona ma rajstopy, przy rozporku spuchło mi, to znaczy kłopoty. Nic nie jest bardziej sexy niż ubrana dziewczyna. Jestem spocony jak świnia, Stefanie nie wytrzyma. Erotyczna pipa, ona ma rajstopy, przy rozporku spuchło mi, to znaczy kłopoty. Nic nie jest bardziej sexy niż ubrana dziewczyna. Jestem spocony jak świnia, Stefanie nie wytrzyma. Erotyczna pipa.
To tak jeszcze na koniec filmu, taki bonus, że tak powiem, do Marka typowo. Jakby ci, Marek, brakło tchu, bo traktorowi na pewno nie braknie, to tutaj masz taki mały prezencik w schoweczku. Więc go sprawdź.